Tato, a po co naprawiasz ten zegarek? Nie łatwiej kupić nowy? I właśnie przez takie myślenie, synku, Zachód przestał cokolwiek wytwarzać. Jak to? Przecież w szkole mówili, że Zachód jest bogaty. Bogaty był, ale przez lata Zachód oddawał powoli całą produkcję do Chin. Najpierw prostych rzeczy, takich jak ten zegarek, śrubki, a potem coraz bardziej zaawansowanych, takich jak podzespoły, maszyny, elektronika. Wszystko przeniósł do Chin, bo taniej, bo szybciej. Chińczycy grzecznie to produkowali, płacili za patenty, a po cichu uczyli się robić wszystko sami. A Zachód im na to pozwolił? Nie tylko pozwolił, sam ich szkolił. Wysyłał wykładowców, przyjmował ich na uczelnie, uczyli się na Harvardzie, Oksfordzie, a potem zbudowali własne uczelnie, topowe na świecie. I co, dogonili ich? Nie, przeskoczyli. Zaczęli projektować własne technologie, własne fabryki, własne samochody, własne procesory. Stworzyli pełne łańcuchy dostaw, od surowca po gotowy produkt. A Zachód? Nawet śrubki już nie potrafi produkować. Tato, ale przecież Zachód ma firmy, giełdy, startupy. Ma, tylko że to wszystko działa, dopóki ktoś inny coś produkuje. A Chińczycy zadbali o to, żeby mieć i technologię, i surowce, i energię. Tani prąd, gaz, węgiel, atom, wszystko, bo bez energii nie ma przemysłu. A Zachód? Zamykał kopalnie, fabryki, elektrownie atomowe, postawił na usługi, na consulting, na lajki w social mediach. Na Zachodzie młodzi chcą być influencerami, w Chinach inżynierami. I to robi różnicę. Ale przecież Zachód ma jeszcze technologię. Jeszcze tak, ale nie jest już jej jedynym źródłem. Amerykanie to zrozumieli, że mają know-how, ale nie mają już fabryk, nie mają śrubek i muszą się od nowa nauczyć je produkować. To czemu Zachód im to oddał? Bo ktoś chciał szybko zarobić, bo ważniejsze były wykresy na giełdzie niż fabryki. A teraz mają giełdę, ale nie mają przemysłu. Tato, a Polska też tak skończy? Synku, my już tak skończyliśmy, tylko jeszcze nie wszyscy to zauważyli.